Obiecuję, że będzie krótko. Dzień dobry wszystkim. For those of you who do not speak Polish, I assure you I will repeat almost everything in English later on, but let me continue in Polish and I will make a brief summary in English at the end. Dzień dobry wszystkim. Nazywam się Piotr Janicki, jestem konsulem generalnym Rzeczpospolitej Polskiej tutaj w Chicago. Dzisiaj jest dzień szczególny. Dzisiaj jest dzień, w którym świętujemy Polonię, czyli również i Was tutaj zgromadzonych. Chciałbym serdecznie przywitać i poprosić tutaj o stanięcie obok mnie pana Jana Kopcia, przewodniczącego Komitetu Organizacyjnego 128. Parady Konstytucji 3 maja. Zapraszam, panie prezesie. Zapraszam również Józefa Cikowskiego, marszałka parady, a jednocześnie prezesa Związku Podhala w Ameryce. Zapraszam również pana profesora Dominika Pacygę, wicemarszałka parady, i Żanetę Marciniak, królową parady. Jest. Chciałbym powitać wśród nas panią poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, panią Joannę Fabisiak.
Brawo.
Pani poseł jest członkinią Komisji Sejmowej Łączności z Polakami za granicą. Witamy w Chicago, pani poseł. Jest z nami Jego Ekscelencja ksiądz biskup Leszek Leszkiewicz z Tarnowa. Witamy. Jest z nami alderman miasta Chicago Ariel Boilas. Witamy. Jest z nami Maria Papas, skarbnik Cook County. Cook County Treasurer. Iwona Bocheńska, Urząd Miast Stanu Illinois, Sister City Chicago. Zapraszamy. Widzę również księży kapelanów. Witam księdza kapelana Ryszarda Miłka i księdza
Marek, ksiądz Marek Smułka, prosimy tu bliżej.
ksiądz Marek. Ksiądz Marek Smułka. Witamy wszystkich. O, i widzę jeszcze generała Andrzeja Pawlikowskiego. Witamy, panie generale.
Przedstawicieli mediów polonijnych i mediów amerykańskich. Chciałbym ze swojej strony jeszcze powiedzieć coś na temat okazji, przy której się tutaj spotykamy. Dzisiaj jest oczywiście Dzień Polonii, Dzień Flagi. To takie święto, można powiedzieć, pomostowe pomiędzy 1 maja a 3 maja, który jest w Polsce wyjątkowo zaakcentowany. Jutro obchody w Polsce, pojutrze tutaj w Chicago wielka parada. Dzisiaj spotykamy się tutaj przed konsulatem, żeby wciągnąć na maszt polską flagę, ale okazji do tego, żeby świętować w tym roku, jest zdecydowanie więcej. Przypomnę, że wczoraj świętowaliśmy 15. rocznicę wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Również okazje do świętowania były całkiem niedawno. Świętowaliśmy 25. rocznicę wstąpienia Polski do Paktu Północnoatlantyckiego. To ciekawe, że współpraca z wojskiem amerykańskim rozpoczęła się wcześniej, bo już 27 lat temu zaczęła się współpraca między polską armią a Gwardią Stanu Illinois. Tą współpracę tutaj bardzo sobie cenimy. Oczywiście w tym roku również okrągła rocznica. Nie ma bardziej okrągłej rocznicy niż 100. rocznica, taka właśnie przypada w tym roku, nawiązania stosunków dyplomatycznych między Polską a Stanami Zjednoczonymi. To 100 lat przyjaźni, 100 lat współpracy i bardzo się cieszymy, że możemy również w obecności przedstawicieli administracji stanowej czy miejskiej wspólnie świętować tutaj w Chicago. So let me summarize in English. Please welcome all of the people that I mentioned. I'm not going to do it again in English. So far you already know our distinguished guests. Today we are celebrating big time. Today is a Polonia Day everywhere, abroad and here in the United States. Yesterday we had a wonderful occasion to celebrate a 15th anniversary of Poland joining European Union. It's a big achievement. Also this year we celebrated 25th anniversary of Poland joining North Atlantic Treaty Organization. Poland joined NATO 25 years ago, but we established cooperation between Polish Army and Illinois National Guard 27 years ago, and we cherish this cooperation until now, and we are very happy that we have that partnership. Also, we are celebrating Centennial. Centennial is a big anniversary, and we established a diplomatic relationship between Poland and United States 100 years ago, and we are very thankful for this great partnership that we have with the United States that is growing even, even stronger. Za chwilę oddam głos przewodniczącemu Komitetu Parady, panu Panu Janowi Kopciowi, który również wręczy szarfy dla marszałków i wicemarszałków. Panie prezesie, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani. Serce cieszy, że jesteśmy tu dzisiaj. Tu dzisiaj na kawałku ziemi, bo tu w konsulacie jest kawałek naszej ziemi polskiej. Zgadzacie się z tym? Tak. I właśnie dziś zaczynamy świętować od naszej pięknej polskiej flagi. Podniesienie tej naszej flagi i oczywiście Dzień Polonii na całym świecie. Jestem Wam bardzo wdzięczny, szczególnie jestem wdzięczny panu konsulowi, że możemy tu dziś pięknie czcić to święto w tym kawałku ziemi, na ziemi Waszyngtona. Witam serdecznie panią poseł. Wiem, że zmęczona po podróży, ale cieszy nas, że pani poseł jest z nami. Witam ekscelencję serdecznie, że z Polski jest też ekscelencja. Serdecznie chciałem podziękować i zobaczcie, ekscelencja, jak pięknie Polonia świętuje Konstytucję 3 maja. To jest nasze serce, w naszym sercu i oczko w głowie największa manifestacja na cały świat, mogę powiedzieć, i nie powstydzę się tego, bo tu w Chicago właśnie taką mamy piękną paradę. Kochani moi drodzy, od dziś już zaczynamy. Za chwilę wszyscy przejdziemy i będziemy czcić tą polską flagę i będziemy ją w górę dźwigać, żebyście wszyscy Państwo widzieli tą naszą biało-czerwoną flagę z pięknym orłem w koronie. Oczywiście w sobotę, już może taki króciutki program Wam powiem, przed paradą po godzinie 8 złożenie kwiatów przy pomniku Kościuszki, później ten Brunch Society i o godzinie gdzieś 11:30 punktualnie zaczynamy naszą polską paradę. Mamy w tym roku 132 jednostki maszerujące, jest bardzo dużo, bardzo młodzieży dziś tego roku mamy z uniwersytetów i w ogóle, za co jestem wdzięczny, że młodzież zaczyna coraz więcej czcić to święto, coraz więcej nie wstydzą się swojej polskości. Mam prośbę tylko do Was, żebyście już od dziś zajedziecie do domu, nie wiem, czy już wszyscy żeście powyciągali na swoje domy, od wczoraj powinny być już flagi na samochodach w ogóle, żeby widzieli wszyscy, czy Amerykanie, czy inne nacje, że my jesteśmy silną Polonią, że jesteśmy razem. Po paradzie, kochani moi drodzy, jest koncert przy pomniku Chopina, także zapraszamy. I wieczorem uczcimy właśnie tą Konstytucję 3 maja na bankiecie, za którą też serdecznie zapraszam. Wracając do niedzieli o godzinie 10 w Kościele Świętej Trójcy uroczysta msza za ojczyznę i za Polonię. Będzie naszym głównym koncelebrantem właśnie gość z Polski, ksiądz biskup. Za to serdecznie jesteśmy wdzięczni.
I w poniedziałek spotykamy się dalej, prawda, panie konsulu, w muzeum. I to będzie nasza od dziś majówka. Zaczynamy od dziś. Serdecznie wam dziękuję. A teraz może uhonorujemy naszego wielkiego marszałka, wicemarszałka i Mary Papas, która tego roku dostała właśnie, tak jak co roku komitet postanowił, że będą nie polskiego pochodzenia, ale Amerykanie, którzy współpracują z naszą Polonią i z nami. Co roku będzie inna osoba oznaczona Friends of Polonia. Poprosiłbym pana marszałka tu, królowa. Żebyś nie pomyliła, Grand Marshal. Grand Marshal? Tak? Grand Okej. Okej. To pan Przybyło nie mógł dzisiaj przybyć, ale będzie uroczyście mu wręczona w dzień święta Konstytucji 3 maja. Także serdecznie wam dziękuję wszystkim za przybycie i zaczynamy od dziś świętować wszystkie dni. Życzę wam wszystkiego dobrego i kochani, z otwartymi sercami zacznijmy dzisiaj świętować naszą Konstytucję Maja. Dziękuję, panie konsulu.
Dziękuję, panie prezesie. O głos poproszę, żeby zabrała pani poseł Joanna Fabisiak. Zapraszam.
Bardzo dziękuję, panie konsulu. Szanowni Państwo, dwie myśli. Otóż od 10 lat realizujemy konkurs wzmacniający tożsamość dzieci polonijnych, konkurs Być Polakiem. W tym roku wpłynęła 5-tysięczna praca. Wybraliśmy tę pracę, jest bardzo symboliczna. Rączki dziecięce trzymają kontur Polski. To jest takie symboliczne, bo tak jak Polska, jak Polskę tworzą i o Polskę troszczą się Polacy w ojczyźnie i Polacy rozsiani po świecie. Ta Polska jest trzymana przez te dwie ręce, przez te dwie społeczności, w ojczyźnie i poza ojczyzną. Te miliony Polaków troszczą się o Polskę.
Pan Jarek pięknie mówił o fladze. Dziś jest Dzień Flagi i że tę flagę trzeba wywieszać. Tu główny prezes powiedział, wywieszać flagę. To bardzo słuszne. Nie wstydzimy się, jesteśmy dumni z Polski, dlatego każdy ma ten kawałeczek flagi. Ja też przywiozłam tak symbolicznie flagę dla tych najważniejszych, rzekłabym, osób. I ostatnie słowo to wspomnienie rozmowy z panem prezydentem Kaczorowskim. Jako młody chłopak, jako harcerz był w Stanach Zjednoczonych na obozie. Byli przedstawiciele różnych nacji. Każda nacja przywiozła własną flagę. Pewnego dnia do tego lasu na rowerze przyjechał policjant i koniecznie chciał rozmawiać z kierownikiem obozu. Kierownik przestraszony przyszedł, pyta, o co chodzi. Ano zobacz, flaga amerykańska wisi o centymetr niżej niż inne flagi. Proszę to zmienić i poprawić. Naturalnie natychmiast zostało to skorygowane, a pan prezydent Kaczorowski tak powiedział. I wtedy zrozumiałem, że to moją powinnością jest dbanie o to, aby flaga polska zawsze wisiała na równi z innymi flagami. Właśnie dlatego tak ważne, żebyśmy wywieszali flagi. My też w Polsce to czynimy. I teraz pozwólcie Państwo, że na ręce pana konsula i na ręce pana Jana Kopcia. Chciałam tu przyjechać z odznaczeniem, które przecież mu się należy, ale jeszcze kancelaria przygotowuje. Mam nadzieję, że to już niebawem będzie. Więc dzisiaj flagi. Bardzo poproszę o wywieszenie. To jest, proszę Państwa, taka szczególna flaga, strasznie dużo opakowana, ale ona myślę, że może być na, panie konsulu, na szczególne uroczystości i myślę, że w tym miejscu, tak jak pan Jarek powiedział, bo tu jest polskie serce Chicago i w tym polskim sercu także ta polska flaga sobie była, mieszkała, że tak powiem. Wszystko to przekażę.
Dziękuję bardzo.
I może tę drugą, panie Janku, już nie będę wyjmowała. Przysięgam, że jest dokładnie taka sama. I wręczę z serdecznym podziękowaniem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Pan konsul dostanie tu jeszcze. A skoro cytowałam konkurs i pana Kaczorowskiego, który za życia jeszcze był patronem, jednym z patronów, a po śmierci jest jego córka Jagoda Kaczorowska, więc wręczam także kronikę konkursu. Pozwólcie Państwo, że mniejsze nieco flagi, ale wręczę dla tych godnych osób, dla pana marszałka, dla pana wicemarszałka i dla naszej...
Pani pasja.
Tak, także tu jeszcze proszę bardzo. Panie marszałku, to jest nieco mniejsza, ale ona już jest. Panie profesorze, to jest...
Dla królowej to i kawałek polskich słodyczy przygotowałam. Nie wiedziałam, że taka młoda królowa coś na pewno odchudza, ale tak jest. Ze serdecznym podziękowaniem. Dziękuję bardzo i życzę radosnego celebrowania.
Dziękujemy pani poseł, dziękujemy za prezenty. O głos poproszę Ariel Reboyras. Would you like to say a few words, please?
Okay, John, I'll keep it short. ¿Qué pasó aquí? Okay. Witamy, Posłanka de Polonia. Thank you for being here today. I want to say to the Consul General and the community of Polonia, I know what it's like to be a friend of Polonia, because friend of Polonia helped me, and I say thank you for that. I'm here today, and I'm very grateful to the Polish community and the Consul General who's here with us, and I support this, and I'll be Polish for the next 4 days. So thank you very much. Thank you, Consul General.
That was really brief. Yes, indeed. Maria Pappas, would you like to say a few words? Friend of Polonia, Maria Pappas.
Yeah, thank you. So this is a little bit more formal than I usually am, but dear Consul Janicki, it is an honor to celebrate with all of you this commemorative day for the Polish community in celebration of the 15th anniversary of the Polish Flag Day. On this day in 2004, Polish Flag Day was first observed. It was established in order to educate the Polish people about the history and significance of national symbols. The date was chosen to coincide with Polonia Day, traditionally observed by the Polish diaspora outside of Poland. The colors of the flag are defined in the Polish Constitution as the national colors. A variant of the flag with the national coat of arms in the middle of the white stripe is reserved for official use abroad and at sea. A similar flag, with the addition of a swallowtail, is used as the naval sign of Poland. My best wishes are with our Polish friends and neighbors of the Chicagoland area in their country of heritage as they celebrate the Polish Flag Day. Thank you.
Thank you, Treasurer. We've learned a lot about Polish flag. Thank you very much. And let me ask Iwona Bocheńska to the podium. Iwona, przedstawicielka stanu Illinois, również przewodnicząca Komitetu Sister Cities Warsaw, Chicago.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Konsul generalny. Serdecznie witam Państwa. Dziękuję bardzo. Serdecznie witam Państwa. Dzisiaj jestem również w nieco innej roli, ponieważ wśród nas niestety nie ma honorowego marszałka parady, pana Kornela Morawieckiego. Niestety choroba zatrzymała go w Polsce, mimo że bardzo chciał być tutaj z nami w Chicago. Miałam okazję długo rozmawiać z marszałkiem podczas mojego pobytu w Warszawie tydzień temu i długo bardzo wspominał Chicago, Polonię w Chicago, pomoc, jaką otrzymał, kiedy walczył z komuną w Polsce, i on jako twórca Solidarności Walczącej szczególnie chciałby Polonii za tę pomoc podziękować. Kornel Morawiecki przesłał list, który pozwolę sobie teraz odczytać. Rodacy, organizatorzy parady przyznali mi wysoki tytuł honorowego marszałka parady Dnia Konstytucji 3 maja chicagowskiej Polonii. Chciałbym podziękować organizatorom i polskiej społeczności za ten zaszczyt. Przyjaciele, chciałem być razem z wami w tym dniu wielkiego święta I Rzeczpospolitej Polski. Chciałem wspólnie oddać cześć walczącym o naszą i waszą wolność. Choroba pokrzyżowała plany. Ale duchem jestem tu, w centrum Chicago, pełen dumy z tradycji i dokonań naszego narodu i jego najlepszych synów, którzy złotymi zgłoskami zapisali się na polskiej ziemi i na obczyźnie. Tu szczególnym blaskiem świecą dwa nazwiska: Tadeusza Kościuszki i Kazimierza Pułaskiego. Wraz z nimi są rzesze bezimiennych często bohaterów. Tą uroczystą paradę wszystkim im, tak jak twórcom wielkopomnej konstytucji, oddajemy hołd. Łączę się z wami w tym podniosłym święcie polskości i Polonii. Życzę zgromadzonym władzom miasta Chicago, życzę wam, rodacy, i wam, Amerykanie, wytrwałości i siły na drodze do wolności i solidarności między ludźmi i narodami. Niech nam Bóg błogosławi. Honorowy marszałek parady Kornel Morawiecki.
Dziękuję bardzo. Wśród zgromadzonych gości również widzę pana prezesa Milczarskiego. Dzień dobry, panie prezesie. Myślę, że warto w tym miejscu podkreślić, że już niedługo lot zacznie latać bezpośrednio z Warszawy również do Miami. Bilety podobno sprzedają się jak świeże bułeczki.
1 czerwca dokładnie.
1 czerwca, także już pewnie za niedługo nie będzie biletów na ten dzień.
Zapraszam Państwa do tego, żebyście również odwiedzali Polskę i korzystali również z tego, że możecie to robić na pokładzie polskich linii lotniczych LOT. Proszę Państwa, za chwilę wyjdziemy na zewnątrz podnieść polską flagę. To będzie bardzo krótka uroczystość. Mam nadzieję, że deszcz nieco zelżał albo w ogóle już przestał padać. Dla tych z Państwa, którzy nie macie parasolki, nie chcecie zmoknąć, oczywiście możecie zostać tutaj i obserwować to przez okno, ale zachęcam bardzo serdecznie do tego, żeby nie bać się deszczu, nawet jeżeli kilka kropel Was zmoczy, to tylko nas to wzmocni. Zapraszam w takim razie na dół, będziemy podnosić polską flagę. Błogosławieństwo, przepraszam, jeszcze błogosławieństwo, księże biskupie. Zanim zejdziemy na dół, prosimy o błogosławieństwo.
Cieszymy się z tego, że jest takie święto flagi biało-czerwonej. Jest to święto wszystkich Polaków i w ojczyźnie, i tutaj poza ojczyzną. I ono nam mówi o tym, że nie wyszliśmy znikąd, że za nami jest bogate dziedzictwo, to jest święte dziedzictwo. Większość, myślę, z nas jesteśmy ludźmi wierzącymi i odkrywamy także w takie dni, że Pan Bóg w naszym narodzie jest, w historii naszego narodu jest i pragnie nam błogosławić. I obficie nam błogosławi, to nie mamy wątpliwości, że Bóg nam błogosławi. Dlatego teraz otwórzmy nasze serca, nasze umysły, by przyjąć to błogosławieństwo i cieszyć się z tego, że jesteśmy Polakami i okazać tą radość i dumę wobec także innych narodów, ubogacając całą ludzką rodzinę. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Który stworzył niebo i ziemię.
Was, naszą ojczyznę i całą Polonię, niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Bóg zapłać, księże biskupie. A teraz zapraszam już na podniesienie flagi.